Dzisiaj w naszym mieście organizowane są zawody, które nazywają się Gra w Kolory, widzowie. I tutaj mamy uczestników, Laki bierze udział, cała moja rodzinka.
Siemanko, tak, biorę udział i tutaj cała rodzinka i z Franią jesteśmy.
Tak, Laki, Frania, jest też Nubek, słuchajcie, i może jeszcze inni tutaj się do nas dołączą. A dzisiaj będziemy właśnie na tym chyba kole fortuny losowali kolorki. Zaraz się dowiemy, o co chodzi, nam pan prowadzący może wytłumaczy, co będziemy tutaj robili, jak wygrać główną nagrodę.
Tak, także dzień dobry, dzień dobry wszystkich, witamy. Także konkurs w Gra Kolory polega na tym, że te zawody są podzielone na parę konkurencji, a pierwsza konkurencja będzie taka, że kto wylosuje kolor, to danego koloru będziecie musieli zebrać tego koloru przedmioty w ilości jak największej i jak różnego rodzaju. Także kto będzie pierwszy losował kolory tutaj na tym kole fortuny?
Ja mogę losować kolor. Okej, czyli jak wylosuję jakiś kolor, to wszyscy szukamy tych kolorów, w tym przedmiotów w tym kolorze.
No dobrze, no to GPlay to...
Jak najwięcej przedmiotów się da, tak? Okej.
Tak, zgadza się.
Dobra, słuchajcie. Oj, nie trafiłem, ale załóżmy, że było jak najbliżej brązowego, to brązowy kolor.
O, brązowy! Dobrze, to teraz drużyna bierze się do zbierania rzeczy w kolorze brązowy.
A ile mamy czasu, panie prowadzący?
Z kolory, znaczy czasu macie 2 minuty i czas start.
Dobra, 2 minuty, żeby znaleźć jak najwięcej rzeczy koloru brązowego, widzowie. Ty, dirta mam! Na starcie mam dirta, widzowie. Ej, dobra, patrzcie, tabliczka jest też brązowa. Dobra, biorę sobie tabliczkę. Okej, mam już, widzowie, dwie rzeczy. Ty, crafting też jest przecież brązowy. Ja cię, to będzie łatwe. Tylko inni też mogą, słuchajcie, zdobyć dużo rzeczy brązowych. To jest akurat... Dobra, mam tu już 3 rzeczy, słuchajcie, brązowe. Może... O, drzwi! Ej, wpadłem w pułapkę! Ej, co jest grane? Ktoś na mnie zastawił pułapkę? Ej, ja nie mogę, kto mnie tutaj normalnie uwięził? Czekajcie, dirta sobie wykopię tutaj.
Tatuś, cześć, GPlay z tej strony.
Co jest, G-Playek?
Tatuś, wpadłeś w pułapkę?
No, jak widzisz, weź mnie wypuść, GPlayek, co jest grane, kto mnie tu uwięził? Zbierasz rzeczy?
No dobrze, no to jakie masz rzeczy koloru brązowego?
No mam dirt, tabliczkę i crafting, a co ogólnie?
No dobra, no to ci pomogę, tylko rzuć tutaj mi te rzeczy.
Co? To jest jakiś szantaż? Dobra, trzymaj, synek, ale no w sumie się sam mogę tu podsadzić, ale mnie normalnie wyrolowałeś.
Haha, dzięki tatusiu, dzięki tatusiu, to ja lecę, haha.
Ej, o ty mały cwaniaczku jeden.
Lecę zbierać dalej rzeczy.
Widzowie, straciłem przez G-Playka normalnie tutaj dużo czasu, ale dobra, lecimy tutaj z brązowymi rzeczami. Tutaj, słuchajcie, już mam tak, 4 normalnie rzeczy, to jest brązowe, brązowe, brązowe. Musimy znaleźć jak najwięcej brązowych rzeczy. Czekajcie, to jest też brązowe, dobra, półpłytka drewniana, krzesło, dobra, całkiem dobrze mi idzie. Mam nadzieję, że nie będę ostatni, drabinka. Okej, to też, słuchajcie, to też jest brązowe, też jest brązowe. Okej, dobra, patrzcie, ile już mam rzeczy, widzowie, brązowych. Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie, ponad 10 już rzeczy. O, Skibidi Toilet, ziomeczku, słuchaj, dam ci coś fajnego, jakbyś mi dał coś brązowego.
No co tam?
Masz coś brązowego?
No dobra, dam ci parę rzeczy brązowych, jak mi zaśpiewasz moją pioseneczkę Skibidi dop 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 yes yes, Skibidi double dip dop.
Co? Nie, no to jest już cringe, znowu miałbym Poniżać do tego. O nie, tu też wpadłem w jakąś pułapkę. Ej, co jest grane? Wszędzie są pułapki. Dobra, ja się stąd wydostaję, dobra, zaśpiewam ci. To tak, szkibidi dop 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 jest jest, szkibidi dop deep deep, szkibidi dop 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 jest jest.
He, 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 dobrze ci to idzie, dobrze, brawo.
Dobra, to dawaj, brązowe rzeczy, najwięcej brązowych rzeczy.
Proszę, najwięcej brązowych rzeczy. Proszę, masz tu skrzynię z brązowymi moimi rzeczami.
Co? Ej, ale śmierdzące to jest, skibidi toilet, to wszystko jest zrobione z odchodów, to cuchnie.
No dobra, jeśli to nie chcesz, to ja to wezmę.
Dobra, dobra, biorę, biorę, biorę. Okej, dobra, nic mi nie zabieraj. Ja nie mogę, już mam dwa paski brązowych rzeczy. Dobra, ja muszę lecieć z Skibidi Toilet. Czekajcie, to chyba też jest brązowe. Ta skrzynka, nie wiem, czy jest taka bardziej chyba żółta. Czy słuchajcie, też bierzemy skrzynkę, też jest brązowa. Może nam sędzia po prostu zaliczy. Zaraz będę mieć całe EQ brązowych rzeczy. Dobra, to drabinkę już mamy. Co jeszcze, słuchajcie, nie wiem ile tam było, 2-3 minuty chyba on mówił. Okej, tu jeszcze wbijemy, słuchajcie. Nie wiem, czy taki kawałek drewna brązowy nie miałem, nie miałem, nie miałem. Dobra, lecimy szybko, już idziemy, słuchajcie, do mety. No i wróciliśmy, słuchajcie, uczestnicy tutaj naprawdę sporo rzeczy znaleźli. Patrzcie, tutaj na przykład G-Playeczka ma zegarek, tutaj to.
No dobrze, to teraz zrobimy kalkulację. Kto ile zebrał przedmiotów? G-Playeczka tyle. Aha, Nubek, zobaczmy ile Nubek.
Cztery rzeczy ma G-Playeczka. Nubek też ma nawet, a to jest w sumie, to nie jest zaliczone ta kłoda, chociaż ona jest chyba dłuższa, to jest w sumie inna, dobra. Myślałem, że to są połączone dwie kłody.
Frania, zobaczmy ile przedmiotów brązowych jej się udało zdobyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, też cztery przedmioty.
4, jasne, G-Playka.
Ej, G-Playka 3, G-Playka przegrywa na razie, ej, widzowie.
Janek 1, chwila, ale Janek czemu tak mało?
Ojejku, ty Janek, ty tylko jedno krzesło znalazłeś, to ci nie poszło chyba za bardzo, synku.
Tak, mi jedno krzesło się tylko udało zdobyć, bo ja myślałem, że kto najmniej rzeczy, kto najmniej rzeczy brązowych zdobędzie.
Ojejku, dobra, to Janek się pomylił, tu G-Playek też znalazł i Laki w ogóle też widzę, że tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, to ja teraz w ogóle wam pokażę swoje rzeczy, tylko ja nie wiem w ogóle, czy jest sens, żebym ja to rozkładał. Może ja to do skrzynki po prostu, panie prowadzący, wszystko włożę, bo za dużo...
Jasne, to poskładaj wszystko do skrzyni i my sprawdzimy wszystko, przeliczymy z komisją.
Proszę sprawdzić. Chyba wygrałem. Ewidentnie tutaj znalazłem najwięcej rzeczy w kolorze brązowym. Ej, ktoś mi coś zabrał. Laki, co mi tutaj... A to nie jest zakwalifikowane, ta pochodnia?
Nie, nie, ta pochodnia się nie liczy do kwalifikacji, to nie jest brązowa.
Dobra, ale i tak znalazłem najwięcej.
Dobrze, najwięcej, ale to nie chodzi o to, kto wygra, bo tak naprawdę prowadzący mówi, kto odpada, także odpada Janek z jedną rzeczą, przykro mi, ale Janek musi odpaść.
Oj, synek, nie martw się. Będzie dobrze, będzie dobrze. Następnym razem wygrasz jakieś zawody. Dobra, to co teraz następna konkurencja? Ja mogę losować znowu?
Kolejna konkurencja, proszę, GPlay, jeśli się zgłosiłeś do losowania, to proszę ty losuj jako pierwszy.
Dobra, losuję kolejny kolor i dowiemy się, jaka będzie konkurencja. No i zielony, normalnie ustrzelony, pięknie, panie wprowadzący, czyli co teraz związanego z zielonym będzie, co?
Brawo! Także teraz musicie zdobyć jak najmniejszą rzecz koloru zielonego.
Dobra, I też 3 minuty, 2 minuty, ile mamy? Ile mamy czasu?
2 minuty macie, także do dzieła.
2 minuty! Dobra, najmniejszą rzecz, słuchajcie, zieloną. Dirt jak się wykopie, to nie jest ogólnie ani mały, ani coś. Ty czekajcie, tutaj jest dużo zieleniny. Może kwiatek taki by był zakwalifikowany, chociaż on nie jest w 100% zielony. Słuchajcie, a może jakieś, nie wiem, insekty, czy coś takiego zielonego, jakiegoś małego insekcika byśmy znaleźli. Ty, patrzcie, jaki zielony telefon, burmistrzu! Mogę ten telefon na chwilę pożyczyć w ogóle? Bardzo fajny, ładny, zielony telefon. Potrzebowałbym takiego.
Ty, no wiesz co, no ja niedawno sobie kupiłem ten telefon, to nie chcę chyba go ci dawać.
No proszę, burmistrzu, jakąś przysługę, bo tu jeszcze... O, czekajcie, może to też jest małe, a tego nie mogę, to mi nie wypada. No co mogę dla burmistrza zrobić? Nie wiem, mogę skosić trawę, zrobić jakąś przysługę burmistrzowi czy coś.
No dobra, jeśli skosisz mi trawnik na ogródku, to mogę ci pożyczyć ten telefon.
Dobra, na, nie wiem, 2 godzinki wystarczyłoby nawet. Na 2 godzinki.
Jasne.
Dobra, okej, dziękuję burmistrzu, ja nie mogę, widzowie, także mamy na razie telefon. Dosyć mały jest i dosyć mały ten telefon, mamy duże prawdopodobieństwo, że nam dobrze pójdzie, bo jest cały zielony, to mogłoby nie być zakwalifikowane ten kwiatek. Słuchajcie, co tutaj jeszcze, nie wiem, no drzewo ogólnie tutaj liścia jednego, jakbyśmy zdobyli jednego liścia, to jeszcze może by to przeszło, ale całe to po prostu takie liście, to nie za bardzo. Mamy mało czasu, słuchajcie, rozejrzymy się tutaj jeszcze po okolicy, nie wiem, to drzewko jest duże, raczej nie mamy szans z tym drzewkiem. Słuchajcie, no powiem wam szczerze, że ten telefon to jest na razie moja jedyna, najsensowniejsza opcja. Jest jeszcze opcja zielonych jabłuszek, ale chyba nie wiem, czy jest większe jabłko, czy telefon, nie mam pojęcia. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam inni zdobyli. Panie prowadzący, jak tam wszyscy już normalnie tu wszystko przynieśli? Ej!
O, GPlay już, ty tak jesteś ostatni, który przyjdzie do mety, już każdy wszystko ma.
Co? Ty, no to ja tutaj powiem panu szczerze, ja mam tak, o, telefon w ogóle zielony znalazłem, a jak tam reszta? GPlay?
Wow, brawo, bardzo dobrze. Dobrze, to teraz robimy podsumowanie. Na początku zobaczmy G-Playeczka. GPlayeczka, aha, taki krzesełko, dobra, dalej Nubek.
Nubek chyba przegrał w ogóle.
Nubek, największy.
Proszę pana, to jest brązowy, a nie zielony, że tutaj jest górna część, to w ogóle powinno nie być zakwalifikowane.
Tak, to na razie polećmy dalej, zobaczmy dalej. Frania, zegarek, no ładnie, G-Playeczka, lampkę też ładnie, G-Playek, dywanik ładnie.
Trochę też czarno-zielony, też. Panie, bo jak to na przykład tutaj mam takiego tulipanka i co? I on też nie jest w 100% zielony, to by było zaliczone czy nie? Na przykład.
Tulipanek nie, tulipanek się nie liczy. Dobra, teraz zobaczmy na Lakiego. Laki co zebrał?
Zegarek.
Uuu, zegarek, brawo. Nie, no to w takim razie Nubek odpada.
Aha, Nubek odpada. A kto w sumie pierwsze miejsce, tak z ciekawości mamy tutaj zwycięzcę?
Laki i GPlay, Laki i GPlay, Laki w sumie, Laki.
A Laki ma to...
Bo zegarek jest mniejszy od telefonu.
Dobra, no to Laki wygrał. Czyli co, Nubek odpada, kolejny uczestnik odpada i zostało, słuchajcie, tutaj coraz mniej uczestników, także ja będę losował chyba, tak, panie prowadzący, następny kolorek?
Tak, Nubek odpada. Tak, proszę losować kolejny kolor.
Dobra, widzowie, także teraz ciekawe, jakie będzie zadanie. Kolor czerwony, panie prowadzący, co robimy z kolorem czerwonym?
Uuu, kolor czerwony, no to teraz musicie znaleźć jak Największą rzecz koloru czerwonego.
Dobra, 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 lecimy szybko, widzowie, co jest duże i czerwone, co jest duże i czerwone. Raczej ten kwiatek nie, ten kwiatek nie. O dobra, mam już tutaj, słuchajcie, patrzcie. Jest tutaj wełna, wełna, blok wełny i słuchajcie, na pewno ktoś znajdzie coś mniejszego nawet niż zwykły blok. Jestem tego pewny, bo tutaj ogólnie niektórzy to są nuby, słuchajcie, na tych zawodach. Nubek to naprawdę przyniósł dirta, który nawet nie był zielony, trochę był zielony. Ty, widzowie, ten wóz strażacki to po prostu, panie prowadzący, a ogólnie jakbym się dogadał normalnie ze strażakami ten wóz, to była szansa, żeby tutaj w ogóle to wziąć też pod uwagę taki wóz strażacki czerwony.
Wydaje mi się, że wóz strażacki mógłby wygrać w twoim przypadku. Ja tylko sobie tu zwiedzam i patrzę, co ty wybierasz dokładnie, ale idę już na scenę.
Dobrze, dobrze. Ty, kontroluje nas, widzowie. Tam są jeszcze ławeczki, ławeczka na siłowni też Ej, ona nie jest taka mała, widzowie. A można by normalnie ją też dać do zawodów. Ty, nie mogę w ogóle tego zniszczyć. Okej, mam ławeczkę. Mam parę tutaj, słuchajcie, kandydatów, ale najbardziej... O, pan strażak! Panie strażaku, czy ja mógłbym normalnie pożyczyć tutaj ten wóz strażacki, kozacki?
Tak?
Na godzinę, proszę, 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 jakoś się odwdzięczę.
Tak, jeśli mi pomożesz tutaj ugasić pożar, to ci pożyczę. Chodź, tutaj mamy problem, bo musimy ugasić pożar. O, tutaj w tym miejscu.
Ojejku, ale ja gaśnicy nie mam, nie jestem przygotowany, panie strażaku, do takich akcji żadnych.
To my mamy tam, tutaj w tej skrzynce przygotowane balony z wodą, to pomóż nam ugasić.
Dobra, to szybko pan przyniesie te balony. A, jednak nie trzeba, panie, ja tu szybko sam to ugasiłem, to nie jest taki zły pożar. Sprawa załatwiona, to co, to mogę? Mogę normalnie ten wóz strażacki?
No to jeśli ci się udało, to oczywiście, że możesz pożyczyć nas wóz strażacki.
Dobra, ja mam prawo jazdy na takie pojazdy, także proszę się nie martwić, jakoś dojadę bezpiecznie, tylko żeby w dziurę tu nie wjechał. Dobra, podjeżdżamy i co normalnie zatkało, jak ja tutaj wozem strażackim przyjechałem takim wielkim. Chyba wygrałem, słuchajcie, tą konkurencję, już to widzę.
Wow! Nie, no to prawda, GPlay największego wozu strażacki odzyskał, udało mu się.
Okej.
Dobrze, robimy podsumowanie, sprawdzimy co. G-Playeczka, łóżeczko, no duże w sumie łóżko.
Wow! G-Playeczka, jak ty to łóżko w ogóle podniosłaś? Przecież to jest większe w ogóle od ciebie. Brawo, dobry, duży przedmiot.
Tak, brawo. Frania tutaj sofę, jak widać bardzo ładnie. G-Playka, jabłka też dobrze.
Ale G-Playka chyba w ogóle ma najmniejszą rzecz tak naprawdę na razie. Nawet GPlayek tutaj.
GPlay skuter, no GPlay jak na tą chwilę ma największy pojazd strażacki, to jest gratulacje dla niego.
Ty! Jaka formuła normalnie, Laki bolid Formuły 1.
No i Lucky bolid Formuły 1. No dobrze, także teraz podsumowanie robimy, także G-Playka odpada z turnieju.
Ja nie mogę, G-Playka, nawet wystarczyło wełnę wziąć, to jest już większe normalnie, ale i tak byś chyba przegrała z tym blokiem.
No dobrze, w takim bądź razie teraz losujemy kolejny kolor i kolejną konkurencję. Zaraz mówię, jak wylosuję GPlay kolor.
Dobra, to ja losuję, staję tutaj. Dobra widzowie, także losujemy następny kolorek. Ciekawe co tym razem. Mam nadzieję, że uda się.
Różowy.
Proszę Państwa, kolor różowy. Teraz musicie jak najwięcej rzeczy koloru różowego znaleźć.
Dobrze, dobrze, to działamy, działamy. Ej, czekajcie, a tu może? Mógłbym sobie tutaj ten jeden, o nie, bo to jakby było grubsze, to bym mógł jeden blok, słuchajcie, różowy z tego koła fortuny sobie wziąć. Wiecie co, rozejrzymy się, ty, różowy ogólnie nie jest taki łatwy kolor. Nie widzę tu tak dużo różowych rzeczy, widzowie. Nawet te kwiatki, one nie wiem, czy one są różowe, fioletowe są. Chyba są fioletowe, nie wiem, słuchajcie. Ej, patrzcie, jakiś różowy samochód tutaj stoi, okej. Ej, Barbie, Barbie, przepraszam bardzo, bo ja ogólnie potrzebuję różowych rzeczy.
Tak.
Dałby radę coś mi załatwić, bo ty uwielbiasz różowy kolor, nie?
Tak, ja tutaj mam właśnie swoje auto i w domu mam dużo różowych, kolorowych rzeczy różowych, także jak chcesz, to wejdź tutaj do mnie.
Jo. Kozackie. Ty, a mógłbym pożyczyć parę różowych rzeczy normalnie, bo biorę udział w zawodach. Bym sobie wziął taksówkę normalnie jedną, to łóżeczko.
Jasne, to sobie weź, jeśli ci potrzeba, ale musisz mi za godzinę oddać, żebym ja tutaj miała w domu, dobrze?
Dobrze, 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 oddam oczywiście, to tylko jest pożyczka. O, ja nie mogę nawet smartwatch.
Ty, słuchaj, a ja ci pomogłam z tymi rzeczami różowymi, a ty byś mi pomógł, bo ja zerwałam z Kenem i pomożesz mi jakiegoś chłopaka dla mnie znaleźć?
No dobra, słuchaj, a w jakich chłopakach gustujesz najbardziej? Jakieś, nie wiem, blondyn, brunet? O, jeszcze wezmę, słuchajcie, to auto.
Tak, blondyn, blondyn.
Blondyn, okej, wysoki, szczupły, jakiś konkretny, normalnie wymagania?
I właśnie takie dwa wymagania to wysoki i szczupły.
Wysoki, szczupły blondyn. Postaram się znaleźć dla ciebie, Barbie, jakiegoś kandydata i tu go przyprowadzę. Dobra, jeszcze autko pożyczam od ciebie i normalnie jadę.
Jasne.
Widzowie, ile mam rzeczy? Raz, dwa... Nie, to nie jest różowe, to też nie jest różowe. Okej, nie mamy tak dużo, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Plus auto i plus może ten kwiatek, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy właśnie, co tam inni przygotowali. No mam nadzieję, że najmniej rzeczy nie zdobyłem i że będzie całkiem dobrze, ale już tu widzę, że G-Playek nawet nieźle. Okej, oni sobie tu porozkładali, to ja sobie też porozkładam tutaj, słuchajcie, na pokaz. Także tu stawiamy łóżko. O nie, o nie, o nie, auto wjechało na łóżko, ale to nic w sumie. Okej, tutaj, ty, zapomniałem o tym samochodzie.
Wow, GPlay, gratulacje, widzę, że bardzo dużo rzeczy ci się udało znaleźć.
No, postarałem się, postarałem się. Mam nadzieję tutaj, że znowu będę po prostu tutaj najlepszy miał wynik. Okej, postaram się przynajmniej. Okej, pierwsze pytanko, bo mam takiego kwiatka, panie prowadzący, nie wiem, czy on jest fioletowy, czy różowy, jak pan by go ocenił? Bardziej.
On się nie kwalifikuje tutaj do naszego konkursu, także możesz go schować.
Dobrze, dobrze, to ja tutaj mam tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no tam 8, 9 rzeczy. A jeszcze kurczak jest różowy, nie wiem skąd go mam, ale też, słuchajcie, może się zakwalifikuje.
Jasne, to już liczmy ogólnie punktację, kto ma jak najwięcej laki, chyba 4 rzeczy, o ile się nie mylę.
No i tak spoko, w sumie różowy to był trudny wybór. G-Playeczka, dobra jesteś.
G-Playeczka tutaj jest też te 5 rzeczy, tak, zgadza się.
5 rzeczy, brawo. Ej, G-Playeczka jest dobra w to.
Frania, tutaj 4 rzeczy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, albo 5.
I 5 tutaj jest jeszcze ten zegarek, ale w ogóle namiot to by wygrał chyba na największą rzecz zawody.
Aha, 5 rzeczy. G-Playek tutaj, perkusja, stoliczek, krzesełko, no 3.
3.
No i GPlay w sumie najwięcej.
A to chyba G-Playek teraz ma 3 najmniej, nie?
No to G-Playek odpada, przepraszam GPlayek, ale odpadasz z naszego konkursu.
G-Playeczka ma całkiem sporo. Laki.
I
Ojejku, synku, nie martw się, będzie dobrze też następnym razem. Do Janka możesz wrócić do domku, wygrasz następnym razem coś na pewno.
Jasne, tato, nic się nie stało, będzie dobrze.
No, żeby ci smutno tylko nie było, synek. Dobra, panie prowadzący, to co? Mało tutaj ludzi zostało.
to losuj kolejny numerek i zobaczymy, jak się uda kolor wylosować.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to ja losuję kolor i zobaczymy, jakie będzie teraz zadanie. Pomarańczowy jest wylosowany, panie prowadzący.
Pomarańczowy, dobrze, czyli pomarańczowy kolor, czyli jak najstraszniejszą rzecz koloru pomarańczowego.
Czyli co teraz? Co szukamy? O, dobra, dobra, może jakąś dynię, widzowie, taką halloweenową na głowę albo coś takiego. Coś myślę, że znajdziemy i tutaj pokonamy naszych faworytów, innych w sensie konkurentów. Dobra, tu mam coś pomarańczowego, ale to nie jest straszne, szukamy gdzieś indziej. Ty patrzcie, tu normalnie, widzowie, niby jakiś zamknięty sklep, ale są dynie, nawet całkiem są straszne. Ej, a tam są takie, co na głowę można ubrać. Ej, przepraszam, przepraszam, to zamknięte jest, ale...
Chwila, ale tutaj zamknięty mam sklep.
Proszę pana, bo ja taką dynię bym potrzebował. I chciałem taką na głowę sobie ubrać i wtedy będę straszny, będę straszył i jak będę straszył, to wygram taką konkurencję. Uuu. Normalnie mogę coś panu dać.
No dobrze, to sprzedam panu tą dynię.
O! Na przykład ja bym panu zaproponował taką ławeczkę do ćwiczeń, żeby pan mógł popracować nad swoją formą, a dodatkowo tutaj jeszcze dorzucam panu dynamit i trochę strzałeczek. O, co pan na to?
No dobrze, to możemy się za to wymienić. Bardzo fajny prezent.
No i dobra, no i super, jesteśmy dogadani, widzowie, niby zamknięte. Te dynie też by były spoko i nie wiem w sumie, co by było lepsze. Czy ja taki ze straszną dynią na głowie, pomarańczową, czy po prostu takie dynie byśmy... Nie no dobra, już nie będę kombinował, bierzemy to i zobaczymy, co tam inni, słuchajcie, strasznego znaleźli, chociaż już mało konkurentów zostało. Widzę tam, słuchajcie, już coś pomarańczowego. O, G-Playeczka dynię znalazła, to co ja chciałem. Witam, witam, jestem straszny.
Witam wszystkich zgromadzonych. Już każdy zdobył najstraszniejszą brązowy kolor rzecz.
Tak, ja tu znalazłem po prostu straszną dynię.
Ojejku, jaki straszny, kto to jest? Ktoś tutaj się skrada przede mną.
To straszna dynia.
O, uciekaj stąd. Uciekaj stąd, straszno dynio.
Chciałem po prostu udowodnić, że znalazłem coś strasznego. Przestraszyłem nawet pana prowadzącego, czyli jest dobrze chyba, nie?
No dobra, w sumie jest dobrze, ale dobra, przejdźmy do tutaj konkurencji. Laki zdobył brązowy miecz, bardzo fajny, ciekawy.
Pomarańczowy, panie prowadzący, moim zdaniem. Pomarańczowe rzeczy szukaliśmy. O, dynie! Też chciałem takie G-Playeczka kupić, właśnie takie dynie.
G-Playeczka, takie 3 dynie, jasne.
Frania pachołek. No pachołek zbytnio nie jest straszny.
Pachołek? Czyli Frania raczej odpada, pachołek.
Frania odpada z konkurencji.
Ja, zostaliśmy my. Ja, G-Playeczka i Laki. Laki, chodź się tu ustawimy.
Zostały trzy osoby, czyli GPlay, Laki, G-Playeczka. Także proszę GPlay losować kolejny kolor.
Dobra, zaraz zbliżamy się do wielkiego finału, widzowie. Będzie następny kolor teraz. Dobra, także losujemy. Pyk. I niebieski, panie prowadzący, padło. Niebieski kolor, co z niebieskim?
Kolor niebieski, jasne, kolor niebieski to teraz musicie znaleźć jak najmiększą i puszystą rzecz.
Aha, czy jakaś poduszka, nie wiem, kołderka puchowa.
Proszę nie podpowiadać, panie GPlay, bo każdy już poszukuje na swój termin.
Dobra, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, to proszę do dzieła.
Okej. Dobra, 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 widzowie. Kto ma łóżko niebieskie w swoim domu? Zobaczymy u Lakiego, widzowie, szybko wbijamy tutaj. Zobaczymy właśnie, jakie Laki ma łóżko. Ej, on nie ma niebieskiego łóżka, ma różowe łóżko, takie, słuchajcie, fioletowe. Ej, to mogłoby być miękkie i dosyć niebieskie jest. Weźmiemy sobie z Lakiego chaty taką sofkę, ale na pewno jest coś bardziej miększego, słuchajcie, puszystego. Nie wiem, bo może tu poszukamy czegoś w galerii. Ej, przecież to jest taka trampolina, widzowie. To są takie poduszeczki, od których się można odbijać. Patrzcie, hop. Akurat teraz kliknąłem shift, ale możemy się dosyć dobrze odbijać. Czyli to jest miękkie, puszyste, może bardziej też sprężyste, ale ja bym chyba zaryzykował z tym, widzowie, blokiem odbijającym się. Bardzo jest taki mięciutki i myślę, że mamy szansę na wygraną. I też ciekawy właśnie, jak tam inni konkurenci co wymyślą. G-Playeczka jest dosyć dobra w te klocki, ale słuchajcie, my...
Dobrze, także teraz czekamy teraz tylko na G-Playa i czekamy.
Już lecę, już mam. Mam w sumie dwie opcje. O, Laki też ma kanapę.
Lakiemu się udało, G-Playeczce się udało.
Dobra, to ja coś innego.
No dobrze, to zobaczmy, co tutaj każdy kto ma.
Ja mam taką, proszę pana, podusię, taką sprężystą, miękką, można się tak wysoko odbić. O, hopsa i hops.
Aha.
O, a G-Playeczka ma tu swoją własną poduszeczkę z napisem nawet G-Playeczka. Nieźle. Córeczko, ty jesteś niezła w tą grę.
Tak, ja mam, tatusiu, taki fajny dywanik i on jest bardzo mięciutki.
A rzeczywiście, jaki miękki, no. A Laki ma tu sofę. Ciekawe, czy miękka. Usiądę. Ej, jaka twarda. W ogóle ta sofa jest twarda strasznie, panie prowadzący.
Chwila, proszę zejść, jestem prowadzącym, ja przetestuję. Aha, Laki naprawdę bardzo, bardzo twarda.
To nie jest mięciutkie, ani puszyste.
Laki przegrywa tą konkurencję.
Ja nie mogę, Laki. A ja też chciałem sofę, w ogóle ci zabrałem z chaty, to jak coś, to weź sobie, Laki.
Ja nie chciałem, chciałem wygrać, o nie.
Laki, sofę sobie tu weź. Ja nie mogę, czy ja z G-Playeczką jestem teraz w finale, G-Playeczko. Ja normalnie z tobą konkuruję i teraz będę losował następny kolor. Tak, panie prowadzący, finał, wielki finał robimy. Jesteśmy gotowi na to?
Jasne, to wielki finał oczywiście, do dzieła, proszę losować.
Dobra, mamy żółty kolor. Co z żółtym kolorem, panie prowadzący?
Żółty finałowy kolor, proszę Państwa, to jest jak najdroższą rzecz żółtą musicie znaleźć.
Ojejku, słuchajcie, już widzę tutaj żółtą kaczkę, Ale ona nie jest raczej taka bardzo drogocenna. Tam jest, słuchajcie, żółty, normalnie ten, wełna też nie. Coś, nie wiem, złotego. Słuchajcie, złoto, nie wiem, sztabeczka złota, blok złota, jeszcze bardziej ten. Panie burmistrzu, ma pan może blok złota albo coś złotego?
Czy ktoś mnie...
Coś bardzo, bardzo drogiego potrzebuje.
O!
Najdroższą rzecz złotą, jaką pan zna. Co to może być?
No nie wiem, mam sztabki złota na przykład.
Ale to jest najdroższa rzecz, jakąś pan bierze pod uwagę, bo nawet blok złota jest bardziej warty dużo.
No wie pan co, GPlay, ja mam taką statuetkę, ona jest na mnie naprawdę bardzo bezcenna, proszę zobaczyć.
Wow.
To jest statuetka ze złota, ona nie dość, że ma takie miano najdroższej, to dla mnie jest bardzo wartościowa, sentymentalna.
Aha, bo ile takie coś może być warte w ogóle, panie burmistrzu?
Takie to myślę, taka statuetka to 10 milionów?
Mógłbym, a bo jeszcze panu nie oddałem telefonu.
Jasne.
Został za...
Jasne, proszę sobie wziąć, ja sobie później jakoś... Proszę mi oddać po prostu za godzinę.
Dobra, dobra, i telefon panu też przyniosę, proszę się nie martwić. Okej, widzowie, wiecie co, zakradniemy się od góry i zobaczymy, co znalazła G-Playka, bo mamy jeszcze tutaj sekundkę czasu, także czekajcie, co? Ej, tam jest jakaś korona, widzowie, złota. Ty, a może ja powinienem dać wygrać swojej córeczce, żeby była szczęśliwa? Ogólnie podobno jest do wygrania jakaś epicka, słuchajcie, super nagroda. To ja może zamiast tej statuetki bym naprawdę sztabkę dał.
Ale super! Wydaje mi się, że ja wygram, proszę pana. Postarałam się, chciałabym bardzo wygrać tutaj. Tutaj mam taką koronę ze złota.
Dobra, dam jej forę, widzowie, i powiemy, że tą sztabeczkę albo ten terakotę żółtą. Proszę pana, normalnie tutaj jest moja droga rzecz, sztabeczka ogólnie.
Jasne, to teraz przetestujmy, zobaczmy, kto ma najdroższą rzecz. Sztabka złota taka, aha, i G-Playeczka tutaj ma taką koronę. No jasne, no to teraz weryfikacja, no i już, dajmy werdykt. G-Playeczka wygrała, GPlay przegrał.
Ej, jak to ja przegrałem? G-Playeczka, brawo, wygrałaś! Cieszymy się, cieszymy się, uhu.
Jej! Tatuś, jak ja bardzo chciałam wygrać, ale ja się cieszę. Bardzo się cieszę, tatusiu. Dziękuję za tą wygraną.
No ale teraz pytanie do pana organizatora. Co? Samolot jest do wygrania taki ogromny? G-Playeczka wygrała samolot?
Czy to ja wygrałam samolot, proszę pana?
Ty, nie wierzę, ja nie mogę.
Ale super! Czyli, tatusiu, pojedziemy na wakacje razem tym samolotem?
Polecimy nawet, nie pojedziemy, tylko ja nie jestem pilotem.
Polecimy właśnie.
Będziemy musieli załatwić jakiegoś pilota, widzowie, i dostaliśmy chyba prywatny, ogromny... Ops, żeby nic się z nim nie stało, bo trochę zleciał.
No dobrze, to gratulacje dla wszystkich wygranych, gratulacje dla ciebie GPlayka, GPlay jako drugi.
Dziękujemy.
Dziękujemy za super zabawę i miło spędzony czas.
A wy się trzymajcie, widzowie. Pa, pa, do następnego odcinku.